W związku z tym podjęliśmy także decyzję o przywróceniu czasowej kontroli na granicy polsko-litewskiej. Do tego te działania już się toczą od pewnego czasu, ale jeszcze je wzmocnimy przy użyciu Wojska Obrony Terytorialnej, także żołnierzy innych formacji i Straży Granicznej. I chodzi o działania, które umożliwią pilnowanie granicy polsko-litewskiej nie tylko na przejściu granicznym, co uzyskamy poprzez przywrócenie czasowe kontroli, ale także zielonej granicy w lasach na granicy polsko-litewskiej i także na drogach w pobliżu granicy, gdzie ustanowiono checkpointy i będziemy także sprawdzali właśnie w tych miejscach i wyłapywali tych wszystkich, którzy nielegalnie przekraczają granicę litewsko-polską i będziemy cofali na Litwę, zgodnie z zasadami i przepisami.